Kiedy mówię o tym, że prowadzę firmę i pracuje u nas 32 osoby, no to sporo ludzi mówi, to już sensowny biznes. A kiedy dodaję, że od 8 lat, od samego początku wszyscy pracujemy w pełni zdalnie, to u przedsiębiorców pojawia się pytanie, cholera Tomek, to jak ty ich kontrolujesz? I w tym filmie chcę Ci pokazać, jak do tego podchodzę, że ludzie mimo tego, że nie patrzę im na ręce w tradycyjnym tego słowa rozumieniu, chcą robić swoje rzeczy, chcą się rozwijać i zwykle nawet robią więcej niż takie bare minimum. Zapraszam do oglądania. Do nagrania tego filmu zainspirowała mnie historia mojego kolegi. Imię zmienię dla niepoznaki, powiedzmy, że jest to Bartek. I Bartek prowadzi firmę, która generuje 2 miliony obrotu rocznie, już któryś rok z kolei robi fajne rzeczy, natomiast jest cały czas zajęty. No i ma problem ze wzrostem, problem ze skalowaniem, bo mówi: Tomek, ja nie mam czasu. Ja czuję się cały czas, że ledwo się wyrabiam z tymi zadaniami, które mam, no i nie mam czasu na to, żeby pomyśleć o wzroście. No i zacząłem go pytać. Dobra Bartek, to jak masz taki codzienny, normalny dzień pracy, to na co regularnie poświęcasz czas? Co jest w twoim grafiku zapisane tak na stałe? No i zobacz, co Bartek o tym opowiedział. Praca z marketingiem, szkolenie, konsultacje, 1,5 godziny dziennie. Praca z handlowcem, 1 godzina dziennie, codziennie. Menedżer prowadząca, 1 godzina dziennie. Wskazówki na temat do sprzedaży, na temat produktu, na temat prowadzonych projektów. Do tego asystentka, pół godziny dziennie. Do tego wykorzystywanie networku, ofertowanie, spotkania z partnerami. Generalnie kolejną godzinę dziennie. Ogólno pojęta koordynacja firmy, godzina dziennie. Losowe pożary operacyjne, czyli coś, czego nigdy nie planujesz, ale zawsze się wydarza, kolejna godzina dziennie. No i do tego dochodzi klasycznie kontakt z fabryką, która produkuje dla nich produkt, oraz kontakt ze wspólnikiem. No i teraz sumując to, masz łącznie 7 godzin codziennie zajęte. Zostaje ci normalny obiad w firmie, zostaje ci czas na toaletę, czas na jakiś oddech i chwilę odpoczynku i jak w takim systemie dzień po dniu zbudować jakąkolwiek firmę, która ma szansę działać bez ciebie, skoro ty nie masz czasu na to, żeby cokolwiek budować. I to jest inspiracją do nagrania tego wideo, bo zauważyłem, że mimo tego, że mi się te rzeczy, które opowiem w tym filmie, wydają proste i oczywiste i nie są odkrywcze, bo je robię, no to zobaczyłem, że jest wciąż sporo osób, które nie traktują tego tak bardzo jako proste. Więc chcę Ci to pokazać, bo myślę, że to może Ci pomóc poukładać swoje własne działania, bądź zainspirować Cię do tego, żeby po raz kolejny się temu przyjrzeć, bo nawet kiedy to wiesz, że tak to powinno działać, to nie zawsze wszystko, co wiemy, wykonujemy w praktyce. I teraz bardzo ważny disclaimer, bo kiedy rozmawiam od wielu lat z przedsiębiorcami, to oddzielam to, co ja tu będę mówił, dlatego że ja pracuję z tak zwanymi białymi kołnierzykami, z pracownikami umysłowymi i to totalnie inna rzeczywistość niż praca z niebieskimi kołnierzykami, z pracownikami fizycznymi. To są totalnie dwie inne firmy, dwa inne typy biznesów, dwa różne poziomy sytuacji, z jakimi się mierzymy. I ja realnie nie czuję się osobą, która może doradzić ci cokolwiek w pracy z pracownikami fizycznymi. Nie mam takich doświadczeń, nie mam dobrych praktyk, dlatego że kiedy słucham ludzi, którzy mają tak budowane firmy, no to wychodzi nam, że problemy na co dzień to na przykład alkohol, to na przykład narkotyki, to kradzieże, to niepojawianie się w pracy z dnia na dzień po prostu bez żadnego powodu. No i u mnie w firmie takie rzeczy się nie zdarzają, dlatego że to, co ja robię, to praca umysłowa. Do pracy umysłowej z samej definicji trochę nie przychodzisz, kiedy to jest twoja ostatnia deska ratunku, bo właśnie od tego są prace fizyczne. I w pracach fizycznych dużo częściej dzieje się tak, że no nie mam pomysłu na siebie, no to pójdę na budowę. Nie mam pomysłu na siebie, no to pójdę gdzieś tam. I to generuje bardzo dużo problemów, z którymi w tym filmie nie mam w ogóle zamiaru sobie radzić, nie potrafię i to odrzucamy. To, o czym będę mówił, dotyczy wszystkich miejsc, gdzie mamy pracowników umysłowych, którzy są w tej pracy dlatego, że musieli się do niej dokształcić, przygotować, a przez to od razu dużo bardziej ją lubią. Oni chcą być w tej pracy dobrzy i najczęściej chcą ją wykonywać dobrze. Na sam początek, pierwszy punkt, od jakiego bym zaczął, to czy ty w ogóle jako właściciel firmy masz możliwość delegowania rzeczy i zdejmowania z siebie tych operacyjnych rzeczy, żeby móc zarządzać i żeby mieć luz, to to, jak dobrych masz pracowników, bo kiedy zatrudniasz studentów, osoby początkujące, osoby bardzo, bardzo mało doświadczone, no to zgodnie z tym, co teraz na obrazku widzisz, zgodnie z tym, co opisał na swoim blogu Kazbek, mamy taką hierarchię delegowania zadań. I teraz czym mniej doświadczony jest pracownik, tym bardziej obszerną instrukcję musi od ciebie dostać, tym więcej wymaga pilnowanie tej osoby i czym więcej jest tego rodzaju pracowników, tym ty jako właściciel firmy musisz ich częściej doglądać. No i jeżeli jesteś w sytuacji jak Bartek z początku filmu, że codziennie pracujesz nad pilnowaniem marketingu, sprzedaży, realizacji, sekretarki, kogokolwiek, to jedną zmienną, do której chcę cię zachęcić, może być to, żeby, wiesz, wymienić tych dwóch, trzech pracowników, którzy są bardzo mało doświadczeni, na jednego, który już ma 3, 4, 8 lat stażu w tym, co robi. Bo prawdopodobnie wtedy ta osoba odciąży cię z wielu, wielu rzeczy, które teraz musisz tłumaczyć, bo zamiast, tak jak na samym dole tej piramidy, komunikować tej osobie 4,5 linijki tekstu, aby wykonała jedno konkretne zadanie, będziesz mógł to zrobić jednym krótkim zwróceniem uwagi, a efekt będzie lepszy i będzie wymagał mniej twojej pracy. Zauważam, że to nie do końca jest standard na rynku wśród przedsiębiorców, żebyśmy myśleli o tym, że czasami warto dopłacić więcej za pracownika, który wykonuje u nas jakieś rzeczy. I u mnie to się sprawdza, że mamy bardzo mało osób, które są opłacane najniższą krajową.
w perspektywie tego, jakie są stawki na danym stanowisku i przez to najczęściej te osoby to już są osoby ambitne, to już są osoby z doświadczeniem, które mogą zrobić trochę więcej niż średnia tych najniżej opłacanych osób na danym stanowisku. I to mi z głowy zdejmuje bardzo dużo ciężaru tłumaczenia w kółko tych samych rzeczy, kiedy ludzie rotują, bo jak mam ludzi doświadczonych, no to idzie to sprawniej. I kiedy jest tak, że dalej czujesz, że musisz wszystkiego pilnować, to prawdopodobnie problem jest w tym, jaki przyjmujesz naturalny model zarządzania firmą, bo możesz delegować zadania, o czym było w punkcie wyżej, a możesz przejść do punktu kolejnego, czyli delegować całe odpowiedzialności. No i trzy przykłady. Jeżeli rozmawiasz z marketingiem, to możesz komunikować zadanie. Zrób nowe grafiki do kampanii, bo te nie działają dobrze. No albo możesz popatrzeć na liczby, które generuje marketing za poprzedni tydzień i zapytać, słuchaj, jak te wyniki mają się do celów i co chcesz zrobić, aby poprawić te wyniki i żeby za tydzień one wyglądały dobrze. I to są dwa różne pytania, bo zamiast pokazywać komuś palcem, co ma zrobić, pytasz go o to i wymuszasz na nim to, żeby też zaczął razem z tobą szukać rozwiązań. I to wymaga najwięcej, kiedy jeszcze tego nie umiesz, bo się musisz zatrzymać jako ten perfekcyjny, genialny CEO, przełknąć swoją radę, którą masz w głowie i poczekać na to, że osoba może mniej kompetentna od ciebie, może mniej przygotowana, może mniej ambitna, bo jest na przykład nowicjuszem w marketingu, będzie musiała samodzielnie dojść do pewnych rozwiązań. I teraz to jest koszt tego, że musisz się zatrzymać, a korzyść jest taka, że to jest jedyna droga z mojej perspektywy do tego, żeby mieć osoby, które przejmują odpowiedzialność za obszary i przez to ściągają ci z głowy cały obszar i nie musisz wtedy już w ogóle generować im tasków w tym obszarze, bo możesz po prostu rozliczać to z celów, z liczb. I to, co w tym pomaga, no to to, co już pokazywałem na poprzednim filmie, arkusz odpowiedzialności. U mnie wygląda on tak, czyli za zarządzanie firmą odpowiadam ja, za dowożenie odpowiada inna osoba, za sprzedaż odpowiada inna osoba, za cały marketing całej firmy odpowiada inna osoba i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I te osoby mają określone KPI, mają określone cele liczbowe, bo to musi być liczbowe, nigdy uznaniowe, że tobie się podoba albo nie. No i wtedy oni mogą, jako zobacz, inteligentni ludzie w pracach umysłowych, sami się nawigować. Bo z tą odpowiedzialnością jeszcze jest jedna zmienna, którą widzę. My z jednej strony, jako przedsiębiorcy, narzekamy, że mamy czasami niekompetentne osoby w zespole albo mało kompetentnych menedżerów, czy mało odpowiedzialnych ludzi, a z drugiej strony za wszelką cenę odbieramy im jakiekolwiek możliwości popełnienia błędu, pomyłki i nie dajemy im tej odpowiedzialności. To jak dorośli ludzie, którym płacimy, mają wziąć odpowiedzialność, jak w dowolnej sytuacji problemu to ten genialny właściciel firmy wszystko rozwiązuje za nich? No to przecież naturalną zasadą ewolucji jest to, że zmniejszasz ilość energii, którą wydatkujesz po to, żeby przetrwać. No to skoro ktoś może zrobić coś za ciebie, bo zawsze to robi, to po co masz się wcinać? Tym bardziej, skoro jest to właściciel firmy i trudno podważyć jego zdanie. Więc żeby w ogóle dojść do elementu ściągania z siebie zbędnej kontroli. Musisz pozwolić ludziom być odpowiedzialnym za obszary, nie tylko za zadania. I teraz, co się musi wydarzyć, aby w ogóle te rzeczy były możliwe? No bo jeżeli z jakiegoś powodu twoja firma nie działa teraz tak, masz wrażenie ciągłego niedoczasu, masz wrażenie, że musisz tych ludzi pilnować, że jak wyjedziesz na urlop, to oni w sumie będąc w firmie też sobie zrobią urlop, to coś tu nie działa dobrze. I teraz skąd to może wynikać? Po pierwsze, żeby taki styl zarządzania, o którym teraz opowiadam, był możliwy, to twoja firma musi być stabilna. Dlatego, że zobacz, trudno jest zaufać innym, kiedy nie ufasz sobie, no bo masz takie przekonanie, że jak ty czegoś nie ogarniesz, to jesteś o krok od upadku, o krok od bankructwa. No jak twoja firma za mało zarabia, nie zarządzasz tym dobrze, przespałeś jakiś okres na zmianę, to nie będziesz mógł zbudować zespołu, któremu zaufasz, bo ty na ten moment, z mojej perspektywy, jeszcze nie możesz za bardzo zaufać sobie. Mamy takiego przedsiębiorcę, nie? Że jak idzie gorzej, to nasze zaufanie do siebie mocno jest nadwyrężone. I to jest pierwszy punkt. Drugi punkt to stabilny emocjonalnie właściciel. No bo jeżeli twoim naturalnym trybem reakcji jest frustracja, jest obwinianie, jest szukanie winnych, to nie zbudujesz nigdy zespołu, który będzie mógł wziąć odpowiedzialność, bo to się będzie wiązało z za dużym ryzykiem, że jak pójdzie coś nie tak, to się na nich wyżyjesz. Więc dobrze by było być osobą, którą trudniej niż łatwiej wyprowadzić z równowagi, bo to ci będzie pozwalało zatrudniać dopiero wtedy ludzi, którzy będą mogli chcieć brać odpowiedzialność, a nie tylko wykonywać zadania, kiedy szef widzi, a odpoczywać, kiedy nie widzi. Cierpliwość i zaufanie, co w świecie niektórych przedsiębiorców brzmi jak mrzonka, ale ja wierzę, że realnie jest potrzebne. Widzę to, kiedy zatrudniam ludzi, którzy byli gdzieś w organizacjach, które miały dużą presję, był tam jakiś mobbing, było tam cokolwiek takiego nieprzyjemnego w środowisku pracy, że ci ludzie, mimo bardzo wysokich kompetencji, takich merytorycznych, dużego doświadczenia, lat stażu, potwierdzonych efektami i referencjami z poprzednich lat pracy, mają taki problem, że mają tendencję do tłumaczenia się. Nikt ich nie oskarża, nikt nie potrzebuje tego tłumaczenia, ale oni przez to, że przez kilka poprzednich lat byli w takiej organizacji, która była stresująca dla nich, to mają wciąż potrzebę tłumaczenia każdego swojego pomysłu, decyzji, mikroporażki, czegokolwiek. No i teraz, jeżeli ty jako właściciel firmy budujesz tą relację i budujesz wartości firmy oparte na zaufaniu, oparte na cierpliwości, dajesz tą przestrzeń na to, żeby ludzie mogli się trochę potknąć i wszystko jest ok, to oszczędzasz sobie słuchania setek godzin tłumaczenia, dlaczego coś tak planujemy, dlaczego coś nie wyszło. Bo to jest taka trochę ukryta potrzeba obrony i zepchnięcia odpowiedzialności na ciebie. Jeżeli ktoś w twojej firmie, z mojej perspektywy, bardzo dużo ci tłumaczy rzeczy, przelewa na ciebie cały swój tok myślowy, To może dlatego, że kiedyś podejmował ryzyko, to mu się nie opłaciło, bo dostał burę, bo został skrytykowany publicznie, bo ma taką mini traumę. No i teraz przez to, że on niby bierze odpowiedzialność, ale jednak wszystko ci tłumaczy, no to finalnie to ty podejmujesz decyzję, no bo wysłuchałeś całego jego monologu, to zajęło ci pół godziny, w sumie nic się nie popchnęło do przodu, ale decyzja była twoja, a nie jego. To też cię jako właściciela obciąża, no bo przemnóż pół godziny dowolnego monologu razy 15 osób, no i masz wyjęte bardzo dużo dni roboczych, które mógłbyś poświęcić na budowanie biznesu. Dalej, feedback to feedback na proces, nie na człowieka. Poprawiamy proces, bo zakładamy, że ludzie mają dobre intencje, zakładamy, że ludzie chcą pracować, zakładamy, że chcą się rozwijać, zakładamy, że są kompetentni, no bo gdyby nie byli, to byśmy ich tutaj nie trzymali, prawda? No i teraz, jeżeli trzymasz taką osobę w firmie, płacisz jej pensję, to jeżeli masz inne założenie i oceniasz człowieka, no to ta osoba nie będzie chciała brać odpowiedzialności i dalej będziesz kończył z tym, że musisz jej doglądać. I ostatni punkt, który należy mieć, żeby takie zarządzanie było możliwe, no to musisz mieć liczby i daty. Generalnie wszystko, co jest opisowe, nie działa w takim zarządzaniu, dlatego że opisowość to uznaniowość, a jeżeli ludzie mają mieć możliwość pracy samodzielnie, no to muszą mieć zero-jedynkowe kryteria, kiedy sami będą mogli na to popatrzeć i stwierdzić, ok, poszło mi dobrze albo poszło mi źle. Tam nie może być miejsca na to, że prezes, właściciel coś uzna. No bo kiedy to jest uznaniowe, to bardzo trudno wziąć odpowiedzialność za to, co się komu podoba czy nie. Branża kreatywna wie, o czym mówię, bo większość klientów mówi, dobra, zróbmy większe logo. Co znaczy większe logo? A kiedy jest to pokazane w liczbach, w proporcji, to dużo łatwiej się do tego odnosić, czy logo jest odpowiednio duże, czy nie. I to wycina całe dyskusje o niczym, które zapobiegają temu, żeby ktoś brał odpowiedzialność. I teraz na sam koniec, jak zrobić tak, żeby ten nowy kalendarz, kiedy przeprowadzisz firmę przez kolejne 3 miesiące, przez taką transformację modelu zarządzania i twojego zachowania, żeby ten kalendarz wyglądał lepiej. No bo jeżeli ten kalendarz z początku wyglądał tak, jak widzisz na obrazku, no to ten nowy może wyglądać tak, że wszystkie cykliczne spotkania raportowe masz raz na tydzień, raz na 2 tygodnie bądź raz na miesiąc, więc wtedy unikasz takiego odbijania piłeczki codziennie, ej słuchaj, no to jak tam? Bo zobacz, że w praktyce to bardzo mało wnosi. Że ja zauważyłem, że czym częściej robimy update'y, częściej niż raz w tygodniu na temat jakiegoś dużego działu typu sprzedaż, marketing, rozwój produktu, cokolwiek, co realnie wymaga jakiejś pracy i jest trochę bezwładne, bo musi minąć po prostu trochę czasu, kiedy kompetentni ludzie pracują, to to zwykle jest marnowaniem czasu i wynika raczej z niestabilności emocjonalnej i niespokoju, bo na przykład firmę mamy za mało stabilną, niż realnie cokolwiek wnosi. Więc finalne to, do czego dążymy, to możliwie mało cyklicznych spotkań, Oparte te spotkania oparte o liczby, o fakty, o dane i dzięki temu nasz kalendarz już z automatu czyści się o bardzo dużą część slotów, które się uwalniają. Wyraźny punkt odniesienia dla każdego człowieka, który przejął odpowiedzialność, to znaczy cele KPI, żeby to ci ludzie mogli sami się oceniać i sami wnioskować jeszcze przed spotkaniem, pomiędzy spotkaniami. Słuchaj, tu mam cel, jestem tu, czy idzie mi dobrze, czy źle? Oj, raczej nie zdążę, bo jak wiem, że mam osiągnąć jakąś liczbę na końcu miesiąca 100, minęło pół miesiąca, mamy 15, no to prawdopodobnie jestem bardzo daleko od tego celu, no to mogę sam wyciągać wnioski, ale trzeba temu człowiekowi pomóc taki cel ustalić. No i to jest w mojej głowie moja rola, żeby wyznaczyć takie cele dla każdego z działów i dla każdej osoby. Finalnie dzięki temu masz mniej zapchany tydzień, mniej zapchany miesiąc. Finalnie dzięki temu, że masz taki miesiąc, to masz automatycznie więcej energii niezmarnowanej na niepotrzebne update'y, niezmarnowanej na zbędne decyzje. Masz bardziej zaangażowany team, ludzie samodzielnie mogą się oceniać, samodzielnie mogą naprawiać własną pracę bądź ją przyspieszać, bo wiedzą, do czego dążycie i przez to masz dużo więcej, z mojej perspektywy, satysfakcji z tego, że pracujesz z ludźmi, którym też się chce. Ja to widzę bardzo często i to jest ostatni argument w tym filmie, że duża część przedsiębiorców, która pracuje w tym operacyjnym chaosie, bo muszą doglądać, bo muszą kontrolować, to są ludzie z moich doświadczeń najbardziej wypaleni biznesowo. No bo ile można zarządzać takim przedszkolem? No jeżeli żyjesz w takiej narracji, że masz takie przedszkole do pilnowania, tak sobie wyobrażasz swoją firmę, no to ja bym takiego biznesu nie chciał prowadzić dłużej niż pół roku, bo to jest tak cholernie wypalające. A po drugiej stronie tego porównania i tej skali jest zespół, który okej, musi zarabiać więcej, bo to jest koszt tego, ale plus jest taki, że pozwala ci rozwinąć firmę do większego poziomu i kiedy jest trochę ciężej, kiedy jest trochę trudniej, to poza tobą, który tym wszystkim obrywa, są też menedżerowie, są osoby odpowiedzialne i da się tym zarządzić zespołowo i wcale ten biznes nie musi być tylko na twojej głowie. I do takiego momentu w firmie cię bardzo zachęcam, bo widzę, że w wielu dużych biznesach to właśnie ci kompetentni menedżerowie w tych momentach, kiedy właściciel firmy ma gorszy czas, jest mu trudniej, są w stanie, wiesz, przejechać na poziomie może nie wielkiego wzrostu, ale utrzymanie tej firmy w fajnej jakości. Właściciel potrzebuje tygodnia, 2 miesiąca, 3 na to, żeby wrócić do pełnej sprawności, pełnej aktywności. On sobie wraca z takim spokojem, że firma przeleciała nad tą dziurą, bo była tak rozpędzona. Bo są ludzie, którzy wzięli odpowiedzialność, mieli KPI i im się chciało, bo byli dobrze wynagradzani. To już koniec. Jeżeli Ci pomogło, to się bardzo cieszę. Daj mi znać w ogóle, czy cokolwiek z tego, co opisałem, w Twojej karierze już się wydarzyło, może to już poprawiłeś, może masz to zrobione lepiej. Czekam na inspirację, bo myślę, że bardzo wielu przedsiębiorców mogłoby skorzystać z tego, żeby się nauczyli tego, jak powinno się zarządzać firmami na większej skali niż to, co aktualnie mamy, bo to jest dobra inspiracja do tego, żeby zdejmować z siebie rzeczy, do których po prostu przywyknęliśmy, że robimy, a wcale już nie musimy ich robić. Dziękuję Ci bardzo. Cześć.